Mamy to. Super. Halo, kochana załogo, dzień dobry bardzo, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się w porannej transmisji. To jest godzina 8 rano, ja od poniedziałku do piątku, czyli codziennie w dniach roboczych robię taką transmisję w klubie AS. To jest taka rzecz, którą Wy bardzo lubicie, moje klientki bardzo lubią. I dzisiaj postanowiłam też otworzyć jakby więcej i wrzucić też tego live'a na moją stronę, czyli Anna Irena Sośnierz, także bardzo Was serdecznie witam. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteś na żywo, czy oglądasz powtórkę i też, dobra, witamy się, super, wspaniale, że jesteście, więc jak zawsze na początku witamy się, kochana załogo, mamy Gosię na żywo, mamy Joasię, Jacqueline, wspaniale, że jesteście. Pamiętajcie o tym, witam, witam, wspaniale, że jesteście. Pamiętajcie o tym po pierwsze, żeby w tych upałach pić więcej wody. Jeżeli nie mamy problemu z wysokim ciśnieniem, to co się robi? To dodaje się szczyptę soli, najlepiej morskiej, żeby po prostu więcej tych minerałów, elektrolitów mieć w ciele. Jak nie mamy problemów z cukrzycą, no to wtedy dodajemy sobie też na przykład odrobinę miodu czy jakiegoś soków do tego, więc wtedy, czyli glukozę tak zwaną, i dzięki temu dużo lepiej się nawodnimy. To jest niezwykle ważne w takie upały, jak teraz mamy, bo pocimy się po prostu cały czas. Nie wiem, czy Wy tak macie, ja teraz skończyłam trening, jestem cała <laughs> upocona, więc wydalamy dużo sodu z organizmu, stąd ten taki słony posmak i dlatego nasze zwierzaki lubią nas <laughs> lizać właśnie w takich momentach. Mówię tutaj o psie, nie wiem o innych zwierzakach. W każdym razie to jest, dlatego warto jest właśnie chociaż raz dziennie dodać sobie szczyptę soli morskiej i na przykład wcisnąć powiedzmy pomarańcza, żeby też ten smak zabić, ale jednocześnie przez glukozę szybciej przyswoić tą wodę. Zanim Wam opowiem o kole motywacji, to mam pytanie od Gosi. Gosia pyta, gdzie znajdę wszystkie filmiki z redukcji stresu. Ja Ci je, skarbie, zbiorę i w klubie AS dodam je, ale jak sobie wejdziesz w klubie AS, mamy coś takiego, że mamy taką zakładkę multimedia i filmy i jak sobie tam wejdziesz, to zobaczysz, że tam jest właśnie dużo transmisji odnośnie też, są 2 czy 3 szkolenia odnośnie redukcji stresu. Więc a jakbyś miał jakieś konkretne pytanie, Gosia, to śmiało zadaj, a ja z przyjemnością Ci odpowiem. Dobra, więc przechodząc teraz płynnie do tematu pigułki motywacji, to chcę Wam powiedzieć coś, co... No brawo, Magda jest już po białkowej owsiance na śniadanie. Moja załoga, widzicie, Klub AS, to są właśnie dziewczyny, które robią to, co jest konieczne, żeby mieć lepsze życie i lepsze zdrowie. Dobra, więc Słuchajcie, większość ludzi się myli w temacie motywacji. Myślą, że ta motywacja to jest tak, że codziennie wstajemy i po prostu świeci słońce, jest tęcza, skaczą tutaj wszędzie jakieś unikorny, nie, jednorożce. Człowiek zawsze wstaje, o mój Boże, świat mnie kocha, wszyscy mnie kochają, jaka ja jestem dzisiaj pełna radości, szczęśliwości i w ogóle yahoo, nie? I ludziom się wydaje tak, nie? To tak jakby się człowiek obudził codziennie w pierwszym dniu wakacji. Nie wstajemy, wyspane, jeszcze żadnych tam alko nie było. Jesteśmy po prostu szczęśliwe, wyspane i jach, jest super. Ale nie ma czegoś takiego. Słuchajcie, takie rzeczy to są chwilowe, że takie poranki też jak najbardziej się będą zdarzać i wspaniale jak są, natomiast to nie będzie tak, że tak będzie zawsze. I ja teraz piszę e-booka Pigułka Motywacji. On już jest na etapie 50-60 stron, już tak go bardziej zamykam. Więc będzie już niebawem premiera jego i będę Was do niego zapraszać. Ale dzisiaj Wam opowiem odrobinkę o tak zwanym kole motywacji. I ludziom się wydaje, że my potrzebujemy zacząć od motywacji, czyli właśnie potrzebujemy zacząć w tym momencie, o którym Wam chwilę temu mówiłam. Czyli w momencie, jak wstaję, jest super. Jest jakieś takie ciekawe określenie, czyli nie pamiętam już dokładnie, bo ja wszystkie te określenia pamiętam po angielsku i nieraz nie umiem je przetworzyć na polski język, ale jest takie określenie, takie zjawisko, że mamy taką dużą nadzieję i wydaje nam się, że kiedyś ten dzień będzie taki idealny, czyli wydaje nam się, że będziemy mieć więcej siły woli, wydaje nam się, że będziemy się zdecydowanie lepiej czuć, właśnie jak się jutro obudzimy. I na przykład dlatego też dajemy sobie postanowienia noworoczne i mówimy 1 stycznia ja zacznę, w poniedziałek ja zacznę i to będzie ten dzień. I my wyrzucamy jakby z siebie i myślimy, że ja wtedy wstanę i będzie dużo lepiej. I ja wtedy wstanę z po prostu potężną ilością siły woli. To będzie właśnie to. Ale chcę Wam powiedzieć, że tak nie ma. Tak zazwyczaj nie ma. Że jak sobie dobrze, mam taką świetną książkę, bardzo akademicką, Dialog motywacyjny, motywujący i świetnie tam jest też opisane właśnie to, że tak nie jest, że motywacja, ona się stwarza nie sama jakby z siebie, nie przychodzi, wiecie, w nocy, czy tam z sufitu na nas nie spada, czy nie przyjdzie ktoś i nam mówi, teraz to jest twoja motywacja, zbawię cię, nie? Nie. Tylko to jest tak, że ta motywacja, ona bierze się z działania. Najpierw jak ty podejmujesz decyzję, że ja już mam dosyć tego, żeby mieć mało energii, cześć kochana załogo, ja już mam dosyć tego, żeby czuć się do kitu, ja chcę to zmienić, ja czuję, że zasługuję na lepiej, czy po prostu już nie mam ochoty czuć się tak do dupy, nie? Jak się czułam wcześniej. Więc często to się zaczyna właśnie od tej decyzji, czyli nie od tego, że przychodzi do ciebie kopniak motywacyjny, nie? Tylko właśnie zazwyczaj od tego, że to jest decyzja, że ty już masz dosyć tego, żeby czuć się do kitu.
Czy dostajesz jakąś diagnozę, lekarz ci mówi, że musisz się odchudzić, czy musisz zacząć się więcej ruszać. Czyli często to jest to, że jest decyzja albo ktoś nas do tego przymusza. Później, jak my już zaczynamy działać, czyli na przykład tak jak moje klientki w klubie AS dołączyły do klubu, no i co wtedy? Wtedy dostają ode mnie cały pakiet powitalny. Są tam treningi, są tam wytyczne odnośnie odżywiania. Widujemy się codziennie od poniedziałku do piątku na krótkiej transmisji motywacyjnej, na którą Was też dzisiaj zaprosiłam. I wtedy po prostu one widzą i sobie zwiększają to odczucie takiej inspiracji. Natomiast to się dzieje też z działania, czyli one wtedy mają już te treningi, mają też dokładne wytyczne, wiedzą konkretnie, co zrobić. I wtedy jak na przykład pójdą na ten spacer, nie? To już w trakcie treningu mówią: słuchaj Niunia, to jest możliwe, nie? Ja to naprawdę robię, jest fajnie. Później zrobią ten trening, nie? I już od razu mają takie, to się nazywa stack your wins, czyli już kolekcjonują od rana wygrane. Czyli patrzą sobie, o kurde, jak jest fajnie, ja już zrobiłam coś dobrego dla siebie, mam więcej energii, czuję się dobrze, więc jak już mamy tą pierwszą wygraną, czyli powiedzmy tutaj ten spacer, czy nawet zrobienie, wiecie, 10 przysiadów i 10 pompeczek przy ladzie kuchennej, jak sobie robisz kawkę, to już masz pierwsze zwycięstwo. I wtedy nie chcesz tego już zaprzepaszczać i sobie myślisz, okej, co ja jeszcze mogę zrobić, nie? I na przykład wtedy wypijamy więcej wody. Na przykład wtedy szykujemy sobie takie naprawdę świetne śniadanie, takie zdrowe, zgodne z tym, co chcemy osiągnąć. I wtedy to takie odczucie motywacji, ono cały czas właśnie idzie sobie do góry, czyli cały czas my je sobie budujemy. Popatrzcie, i wtedy właśnie to jest ta taka prawdziwa, zdrowa motywacja. Czyli to nie są takie hypy, jak nam się nieraz, wiecie, wyświetlają jakieś szkolenia motywacyjne, nie? Chodzi się na bosaka, po ogniu, po szkle. Sama robiłam takie rzeczy, nie? Także nie kadzę. Natomiast my często mamy takie mylne podejście do tego, że ta motywacja, ona sama przyjdzie, nas po prostu kopnie i to tak mocno jeszcze w dupę, że od razu aż zaczniemy działać. A to tak nie jest. Ta motywacja to jest zazwyczaj taki cichy głos i ten głos ci mówi głęboko: nie dbasz o siebie, źle się czujesz, traktujesz siebie najgorzej. Wszystkich innych, starasz się o wszystkich innych zadbać, ale nie o siebie. I ten cichy głos ci mówi, wypadałoby coś zmienić. I wtedy ty podejmujesz ten cichy głos, rozmawiasz z sobą, to co my możemy, skarbie, zrobić z tymi zasobami, z tym siłą, jaką masz. Co ja mogę tutaj zrobić? No wiadomo, że nie będę od razu trzaskać 2 treningów dziennie i siedzieć codziennie pół dnia na siłowni. No nie.
To może jak kiedyś się w tym zakochasz, to kiedyś, nie? Ale nie musisz. Ale możesz na przykład właśnie zrobić tak, że pójdziesz sobie na ten spacer, wyegzekwujesz pół godziny spaceru, czy to rano, czy wieczorem, a nie w te szalone upały, nie? I popatrzcie, to jest właśnie to, że to ta motywacja, jak my popatrzymy sobie tak na to, tak realnie, a nie z perspektywy tego marketingu, hype'u takiego niemotywacyjnego, że jech, jahu, wstaję rano, czuję się super, Jezus Maria, do dzieła, jahu, lecimy, uuu. To po prostu to wiecie, jakbym ja tak, ja rano jestem, powiem wam tak, ja rano jestem takim misiem pierdołą. Wstaję sobie po cichutku, pomalutku, idę się napić wody, szklankę z solą, idę się, wiecie, załatwić, ubrać, zrobię sobie zdjęcie sylwetki, bo to jest część moich takich porannych rytuałów. Biorę Pradę, idziemy sobie na wschód słońca, ona sobie pobiega, wracamy, robię sobie medytację, później sobie piszę moją listę mocy, czytam, wstaję, wypijam kawusię w międzyczasie, dopiero przychodzę i zaczynam trening czy pracę, nie? Więc to nie jest tak i dopiero później ja jak zaczynam właśnie treningi, pracę, no to wtedy ja już jestem gotowa i czuję się super, nie? Jestem poukładana, tak wiecie, wewnętrznie, już mam kilka rzeczy zrobionych i wtedy ja się wtedy cieszę i mogę być dla Was dobra. A bez tego byłoby mi trudno. Więc popatrzcie, ten dialog motywujący, czy całe to koło motywacji, my często patrzymy na niego z tak zwanej dupy strony, czyli jakby łapiemy go ze środka, bo najpierw my potrzebujemy z sobą pogadać i podjąć decyzję, że ja zmieniam moje życie na lepsze, będę teraz fit buntowniczką, jak Ania, i zaczynam coś robić, czyli ten trening, woda, dieta, czy nawet spacer i wtedy czuję się fajnie z sobą. I wtedy jakby jest ten moment, gdzie ty masz tą motywację i wtedy się czujesz okej. Ale z czasem robisz tak, że patrzysz sobie na siebie i mówisz, ja już nie mam za bardzo na to siły, nie? Ta motywacja mi trochę spada, ale wtedy już masz wyrobiony nawyk i wtedy ty podchodzisz do tego rozumowo. Przecież ćwiczę regularnie, czuję się lepiej, mam super wyniki, tracę wagę, mam więcej energii. No to po cholerę mam wracać do tego, co było wcześniej. Po co mam wracać do tego, że ważę za dużo, mam za mało energii, nie mogę na siebie patrzeć w lustrze, mam zły nastrój, czuję się depresyjnie, nie chcę tego już. Więc te nawyki później cię dowożą dalej. I znowu wraca taka radość motywacyjna i wtedy jest to koło, nie? Koło się zamyka. Więc popatrzcie, kochani, ta nasza motywacja, ona jest zupełnie inna niż nam się wydaje, niż nam się ją sprzedaje. Ty nie będziesz mieć wiecznie fantastycznego odczucia motywacji, radości, hype'u, nie będziesz się wiecznie czuć po prostu jak na szczycie góry, jakbyś zdobywała codziennie górę, słońce na ciebie świeciło, ludzie ci bili oklaski, nie?
To tak nie będzie. Natomiast jak sobie to fajnie poukładasz, głęboko się zastanowisz, czemu ja to chcę robić i zaczniesz to robić, to ta motywacja przyjdzie, ta motywacja z czasem wyrobisz sobie nawyki i ta motywacja już będzie częścią ciebie. Ten trening, to swoje zdrowe życie będzie już taką częścią prawdziwego self-care, takiego dbania o siebie. Bo nic mnie bardziej nie wkurwia ostatnio. Sorry, nie wiem, czy wam mówiłam, że właśnie dużo przeklinam. Ale jak chcę coś mocnego powiedzieć, jak mnie to wkurza, nie? Jak jest teraz promocja otyłości, ale w taki bardzo sposób bierny. Jest dużo influencerów i sporo z nich już odeszło, bo wmawiają, że waga jest nieistotna, że ja muszę kochać i akceptować siebie. I oczywiście, że to jest bardzo fajne, tylko to jest w takim idealnym świecie, bo jeżeli ty masz strasznie negatywny dialog wewnętrzny, widzisz na siebie, że ważysz 20 kilo za dużo, masz wysokie BMI, masz za dużo obwodu tutaj w biodrze, nie? Widzisz, że to cię denerwuje, nie możesz na siebie patrzeć, ale wysyłają ci taką informację z tych mediów często społecznościowych, czy jacyś tacy oświeceni, nie? Guru. I mówią ci, to dobrze, że taka jesteś, nic nie rób i tak jest fantastycznie, nie? Z drugiej strony idziesz do lekarza, mówi ci, powinna pani zrzucić, więcej się ruszać, mniej jeść. No i tak sobie myślisz, no cholera, to co ja mam robić? Ci mu mówią, że jestem doskonała, taka jaka jestem, nie muszę po prostu nic robić, bo i tak jestem zajebista. Tutaj widzę, mam fatalne wyniki, mam straszny dialog wewnętrzny, czuję się źle w swoim ciele, to co ja mam robić, nie? I wtedy człowiek nieraz podważa też taką potrzebę, żeby się rozwijać, żeby ćwiczyć, żeby mieć lepsze życie. I nie podważaj tego. Jak idziesz, widzisz ten dialog taki negatywny, że źle się czujesz, że potrzebujesz coś zmienić, no to co się wtedy robi? Zmieniamy to, robimy, co jest konieczne. I dzięki temu będziesz mieć z czasem tą motywację, z czasem podwyższy ci się pewność siebie i to self-care nie jest tylko i wyłącznie biadoleniem, nie? Że ja siebie kocham i akceptuję. Oczywiście, że powinno się i dobrze jest się kochać i akceptować, ale często trzeba na to zapracować. Czyli często właśnie zrobienie tego treningu, przejście na zdrowszą dietę, czy też wypijanie tej wody, wysypianie się, takie właśnie piękne rzeczy, one dają Ci to odczucie, że Ty o siebie dbasz, że nie jest to tylko i wyłącznie biadolenie, kocham i akceptuję siebie, nie? A jednocześnie mam taki dialog, że po prostu mam siebie dosyć i tego, że totalnie o siebie nie dbam, tylko właśnie szczerze i autentycznie mówisz sobie, kocham i akceptuję siebie, dlatego o siebie dbam. Więc jak widzę po prostu te chorobliwie otyłe osoby, które mówią, że dalej nic nie trzeba robić, że waga nie istnieje, że to nie jest ważne i później umierają w wieku 30 lat, psując jeszcze, jakby wprowadzając młodym często osobom zamęt w głowie.
To mnie to irytuje i będę o tym szczerze mówić. I tak już mam zablokowany fanpage, nie? I tak mają po prostu mnie tutaj ucinają jak się tylko da, ale szczerość i autentyczność jest bardzo ważną cechą i myślę, że bardzo tego potrzebujemy. Więc, kochana załogo, zależało mi dzisiaj, żeby przyjść i Wam powiedzieć odnośnie motywacji, całego tego koła motywacji. Będzie mi bardzo miło, jeżeli skomentujesz, dasz znać, co wyniosłaś z tej transmisji. Ja zawsze moim klubowiczkom mówię, pamiętaj o tym, że ja w Ciebie wierzę. Umiesz, potrafisz, dasz radę. Wszystko jest do zrobienia, jeśli tylko rozłożymy na mniejsze rzeczy i będziemy wdrażać. Do dzieła, kochana załogo, wszystkiego dobrego, dzięki za dzisiaj. Będzie mi bardzo miło, jeżeli udostępnisz to u siebie, bo my tutaj robimy dobre rzeczy, a jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc osobiście, to warto jest mi wysłać wiadomość o treści najlepiej jestem warta. I ja wtedy dobiorę jakiś z moich programów, czy postaram Ci się po prostu pomóc. Dobra, wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia. Pijcie dużo wody i dbajcie o siebie, kochana załogo. Dzięki za dzisiaj. Ja sobie jeszcze sprawdzę, bo tu widzę, że o, Agnieszka, jedna z moich klientek właśnie, super sprawa. Dokładnie tak się czułam. Wszędzie dookoła jest sygnał. Akceptuj się taka, jaka jesteś, a ja mam się akceptować, jak czuję się okropnie. Czułam wyrzuty sumienia, że nie potrafię zaakceptować siebie. Dzięki, Aga, to jest naprawdę duża rzecz, co napisałaś, bo to jest duży przełom. To jest właśnie to, że jak nam się wmawia, że to nie jest, to jakby jest źle, że my chcemy mieć lepsze zdrowie, lepsze życie i pracujemy nad sobą, nie? Że to jest źle. No jak to kurwa ma być źle, skoro ja robię coś, co pomaga mi w tym, żeby mieć lepsze zdrowie, żeby mieć lepsze życie, nie? Dlaczego to jest złe? Dlaczego mi się mówi, że ja mam po prostu akceptować siebie pomimo tego, że widzę siebie i czuję się coraz gorzej, no to po co ja mam się sama oszukiwać? I to jest właśnie wprowadzanie takiego totalnego zamętu. I w Polsce jeszcze zanadto się o tym nie mówi, ale w Stanach Zjednoczonych jest coraz większy taki nurt, że najeżdża się na ludzi, którzy trenują. Czy to na siłowni. Porównuje się nas do osoby fit i osoby aktywne do nazistów. Naprawdę, mam taki otwarty nawet artykuł na jednej z gazet ze Stanów Zjednoczonych. I to jest po prostu bez sensu i mnie to strasznie irytuje. I zawsze o tym mówię, że tak, że to jest złe, że my nie powinniśmy iść w tą stronę, bo jak może być złe to, że ty dbasz o siebie, ćwiczysz, pokonujesz swoje słabości, stajesz się silna.
I złe to jest bardzo, dlatego że właśnie młode osoby, czy osoby, wiecie, nawet w naszym wieku, czy starsze, jak mają jakieś aspiracje, to mówi się im, że to niedobrze, że ty masz aspiracje. A dlaczego tak się robi? No dlatego, że osoby, które są silne, które są wysportowane, to są osoby, które są niezależne, które myślą samodzielnie. I jak my popatrzymy, no to takie osoby jest faktycznie trudniej nimi kierować. A tutaj nam zależy jednak, czy tam tym, wiecie, masą i tutaj mi nie zależy na jakichś tematach takich, jak to się mówi, teorii spiskowych, tylko jak my na to popatrzymy, no to faktycznie tak jest, nie? Że dlaczego to jest złe, że ja ćwiczę, że ja się zdrowo odżywiam? No właśnie dlatego, że ciężko jest taką osobę kontrolować. Dobra, to tyle, kochana załogo. Ostatnia z rzeczy to jest to, jeszcze raz Wam powiem, że dzisiaj mówiłam Wam o tak zwanym kole motywacji, że zawsze warto jest przywitać się w komentarzu, jeżeli ten live, ten post był dla Ciebie ważny, to warto jest go u siebie udostępnić. Jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc w tym, żeby dopieścić swoje ciało, <laughs> ale w sposób, słuchajcie, nie wiem, co Wy tutaj pomyślałyście, nie, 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 hola, hola, nie, takich rzeczy ja nie robię. Tylko z jedną osobą. Takich rzeczy jakby zależy mi na tym, żeby Wam powiedzieć, że Wy jesteście w stanie, załogo, wziąć swoją moc z powrotem, czyli jak widzisz się bezsilna, widzisz, że nie jesteś w stanie patrzeć na siebie w lustrze, czujesz niemoc, to to się nie weźmie, jakby ta moc się nie weźmie z tego tylko gadania, czy tylko i wyłącznie z powtarzania afirmacji. One są fajne, one działają tylko i wyłącznie wtedy, jak Ty zmienisz coś w swoim zachowaniu. Czyli jak od rana zrobisz coś dobrego dla swojego ciała, co zazwyczaj jest trudną rzeczą. Czyli zrobisz chociaż nawet prosty trening. Zrobisz nawet 15 czy 20 minut spaceru, to to już zmieni Twój nastrój, zmieni nawet Twój wygląd z czasem, zmniejszy odrobinę ilość tkanki tłuszczowej, a zwiększy ilość mięśni, a my tego chcemy i tego potrzebujemy. Więc, kochana załogo, do dzieła, jeżeli chcecie, żeby Wam pomóc, to wyślijcie mi wiadomość o treści. Jestem gotowa, jakiej tam chcecie treści, tylko napiszcie do mnie, a ja z przyjemnością Wam wtedy pomogę. Wszystkiego dobrego, kocham Was i dbajcie o siebie. Cześć!